Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach. Funkcja f opisana jest za pomocą wzoru f od x równa się logarytm przy podstawie 2 z x, gdzie x mamy tutaj określony. I oblicz f od x, przypominam, że f od x to y, czyli w tym miejscu mamy x, hop, którego będziemy podstawiać tu z tego zbioru i wyliczamy go dlatego, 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 no dla wszystkiego, co nam podali. Więc zaczynamy od podpunktu A i przepisujemy sobie, że mamy f od 1 ósmej i mamy tu logarytm, przy podstawie mamy 2 i tu jest ten x, czyli z 1 ósmej. I teraz musimy to ogarnąć. Trzeba sobie tutaj to zamienić, że najpierw do podstawy dwójki to zrobimy, że to jest 1 druga do potęgi trzeciej. Ok. I teraz możemy to sobie zapisać w głowie albo faktycznie na kartce. O co mi chodzi? Że mamy 2. 2 do potęgi której daje nam przede wszystkim 1 drugą. No to tutaj jest zastosowanie potęgi ujemnej i jeszcze do potęgi trzeciej. Więc albo już na tym etapie piszecie sobie, że to jest wynik minus 3, albo dopiero w kolejnym, gdy sami to odwrócicie i potęgę zamienicie na minus 3, bo wtedy elegancko widać, że 2 do której potęgi daje nam 2 do potęgi minus 3. No to to musi być minus 3. Ok, teraz mamy 1 drugą. I myślę, że tutaj spoko od razu, że logarytm przy podstawie 2 z 1 drugiej i że to musimy odwrócić po prostu, czyli od razu wynik to minus 1, czyli zastosowana potęga ujemna. F od jedynki, czyli mamy logarytm przy podstawie 2 z jedynki i teraz 2 do której potęgi daje nam 1? Do zerowej, ponieważ wszystko do potęgi zerowej daje nam 1. I tutaj teraz mamy czwóreczkę i logarytm 2, 4, 2 do której potęgi to 4, no do potęgi drugiej. I teraz od 32, czyli logarytm przy podstawie 2 z 32, 2 do której potęgi to 32, no do potęgi piątej. I mamy, przedstaw tę funkcję za pomocą zbioru par uporządkowanych. Czyli mamy tak, x i tutaj y, ok? Czyli w tym miejscu wpisujemy x, czyli to, co mamy tu w nawiasach, a y to nasze wyniki. I zapisujemy takie rzeczy w klamerkach. No to lecimy. Pierwsza para to 1 ósma, przecinek, wyszło nam tutaj minus 3. Pierwsza para uporządkowana, przecinek. Otwieramy 1 druga, Minus 1, zamykamy przecinek. Teraz tutaj 1,0. Dalej 4,2, zamykamy i już ostatnie 32,5, zamykamy, kończymy to klamerką. I to tyle. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.